Hej kochani, witam się z wami w kolejnym dniu vlogmas. U mnie czternasta trzydzieści. Ja zaczynam takiego vlogmasa z twarzą w twarz z wami. Dzisiaj u mnie jest wtorek, czyli dzień przed Wigilią. Wy będziecie to oglądać w Wigilię. Także y, przygotowania do świąt idą już pełną parą. Tutaj mi się ta maść na te wypryski yy, zrolowała. Dobra, nieważne. I tak już mi trochę to przygasło. Na szczęście. E, jak pokażę wam tutaj przebitki, co tam już takiego zrobiłam. Zostało mi zrobić tylko już marchewkę do ryby po grecku, poodkurzać mieszkanie i tyle. Ja już, że tak powiem, świętuję. To znaczy, że już nic nie będę gotować, nic nie będę już robić. Z tego względu, że no chora jestem jeszcze przecież i już jestem zmęczona, więc odpoczywam sobie. Także i tak się święta odbędą, i tak, więc nie musi być idealnie. Powiem wam, że dzisiaj się czuję już troszeczkę lepiej niż wczoraj, z tego względu, że w miarę mogę przełykać, mogę już tak y, normalniej mówić. Także już jest poprawa, to znaczy, że antybiotyk zadziałał. Na szczęście. Także jest poprawa, jest dobrze. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Napiszcie mi w komentarzu, jak wasze przygotowania do świąt, co tam dzisiaj zrobiliście. I, i co? Także zaraz wam tu pokażę przebitki, co takiego zrobiłam. Później wspólnie otworzymy okienka ostatnie już w tym roku. Także, no kurczę, powiem wam, że te vlogmasy szybko zleciały. Dopiero zaczynałam, a tu już ostatni dzień. Także masakrycznie ten czas leci szybko. Dobrze. To zobaczymy się później. Tutaj zrobiliśmy babeczki pierniczkowe. Yy, pokazywałam wam w holu, jak kupiłam właśnie. Tutaj jest moim pomocnikiem od rana, mi tu pomaga dzielnie.
Także zrobiliśmy jeszcze babeczki piernikowe. Wiktorek mi o nich przypomniał, bo ja to zapomniałam całkiem. No i tutaj już zrobioną mam sałatkę jarzynową. Powiem wam, że już jestem zmęczona, ale jeszcze mam do skończenia Stefankę. Już mam e, tą kaszę ugotowaną, aby z margaryną ją rozkręcić i przełożyć blaty. I e, marchewkę do ryby po grecku mi zostało zrobić i ja już odpoczywam, bo ja już padam. No zrobiłam w sumie te dwie rzeczy i ja już jestem padnięta. Dobrze, to jeszcze wam później pokażę, yy, co tam dalej zrobiliśmy. A tu już jest gotowa marchewka do ryby po grecku. Jutro będę smażyła ryby. Przechodzimy już do otwierania ostatnich dzisiaj okienek.
Aha.
Zaczynamy od domka.
Aha. Ostatniego w tym roku.
Tak. O! Spójrzcie. Woda różana z Make Me Bio. Yy, mogliście niedawno widzieć w denku, że zdenkowałam właśnie taką wodę. Super, sto mililitrów z tego co pamiętam to ma, tak. I woda różana. Jestem jak najbardziej zadowolona.
I kalendarz z domkami jako pierwszy skończony.
Tak.
Teraz Joka sklep.
Joka sklep. O, też mamy coś zabezpieczone folią. Jest to Silker Keratyn. Keratyna do włosów z witaminami. No super. Jak najbardziej jestem za.
Joka sklep skończony.
W Look Fantastic to jest jako jedyny kalendarz, gdzie otworzymy dwa okienka, bo ma dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć.
Dwa okienka. To i to. To Wik zaraz tu otworzy dwadzieścia.
Dobrze, czyli teraz dwadzieścia cztery.
Tak.
Taka duża szufladka, a taka mała rzecz. Yy, obkurzone jest od tych, <coughs> przepraszam. I jest to Molton Brown. Żel pod prysznic, yy, różowy pieprz i fiery, nie wiem co to jest, ale no powiem wam, że takie sobie to okienko, bo znam te żele i uważam, że są mega, mega przereklamowane.
I kończymy Look Fantastic.
To wszystko było w tej szufladce?
Tak, <laughs> chyba. Nie. Tak, teraz wszystko.
No tyle rzeczy zostawiłeś! W dwudziestym piątym okienku w Look Fantastic mamy trzy produkty z Maka. Mamy błyszczyk Lip Gloss piętnaście mililitrów w jakimś odcieniu. Nie wiem, zobaczymy. Aha, to jest taka ta tubeczka. I jest to transparentny po prostu błyszczyk. Dalej tutaj mamy, wow, szminkę. Tylko szkoda, że tu pisze matte lipstick w odcieniu Honey Love sześćset pięć. Mate. Szkoda, że to jest matowa, kurczę. O, to jest moja pierwsza szminka z Maka. Hmm, cudo. No i tutaj mamy jeszcze konturówkę w odcieniu Spice. No konturówka to jak to konturówka. Masz, trzymaj te rzeczy, Artur. Yy, już mam jedną konturówkę z Maka z zeszłego roku kalendarza Douglasa. Tak wygląda po prostu konturówka. Okej, przechodzimy dalej.
Ostatnia piramidka.
Z Isany zobaczmy, co na to ostatnie okienko nam przygotowali.
Kwiat brzoskwini.
O! Na ostatnie przygotowali nam kwiat brzoskwini do włosów normalnych, cienkich i delikatnych. Super.
Nie, ostatnia herbatka.
Piramidki skończone z hałasem.
A herbatka dzisiaj jest czarna, e, Christmas, świąteczna po prostu.
Teraz rytuał.
Rituals. Co tu w Ritualsie? O, piankę mamy jakoś znowu.
Mhm.
Jest to Ritual of Hammam. Jest to, a, yy, balsam taki w musie. Body Lotion Mousse, pięćdziesiąt mililitrów. Eukaliptus i olej arganowy. No super. I proszę.
Na środku.
Kurczę, taki duży kartonik, a widzę z daleka małą rzecz. Jest to e, glitter gloss. E, ale nie wiem, czy to jest do oczu, czy do ust, ale chyba lip gloss. Czyli błyszczyk taki po prostu do ust. W takim kolorku beżowym. No okej. Teraz kalendarz z przysmakami dla zwierząt. Ciekawe, co dostaną.
I nagle tu wszystko się wysypuje. Choinka.
Oj.
Choinki.
U Everest dzisiaj są takie choinki.
Skończone. Dla Everest kalendarz.
U mnie jest coś dużego.
A dla Buni coś dużego.
Coś gigantyczne.
No to tutaj się postarali się.
O, duże marcheweczki.
Które się nie chcą odczepić. A. Także saszetka taka tych marcheweczek.
Z Największa.
Okej. I ostatni już chyba kalendarz, tak?
Tak.
No, nadeszła ta wielkopomna chwila.
Ostatnie wyjmuję ja.
Puste.
Tak. I jest to maska w płachcie z ceramidami i ekstraktem z malin.
Nic tu nie ma.
Dobrze, także to były już ostatnie okienka. Zaraz Wam pokażę yy, wszystko, co się trafiło.
Pa, pa.
I tak się przedstawiają dzisiejsze okienka. No, z Look Fantastic mamy dwa, bo mamy tutaj w ostatnim dwudziestym piątym były te trzy z Maka.
I w dwudziestym czwartym ten Molton Brown, Brown Gel. Także mm, no powiem Wam, że y, jestem zadowolona z tych ostatnich okienek z kalendarzy jak najbardziej. Także pokażę Wam z bliska przekąski, herbata, tu mamy rytuał, balsam do ciała, do włosów keratyna, woda różana, żel pod prysznic, maska w płachcie. Tu trzy produkty z maka do ust, błyszczyk i Isana kwiat brzoskwini. A Wy jak oceniacie te ostatnie okienka z kalendarzy adwentowych? No kochani, przychodzę do Was już po raz ostatni w tegorocznych vlogmasach, żeby się z Wami już pożegnać i zakończyć yy, no, te vlogmasy tegoroczne. Ale zanim to nastąpi, to tak, chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia, spełnienia marzeń, dużo zdrowia, szczęścia, spędzenia tego czasu tak jak chcecie, jak lubicie i yy, odpoczynku dużo i wystrzałowego Sylwestra. Bez petard najlepiej, bo wtedy zwierzęta cierpią, psy głównie. Myślę, że chyba nie tylko. Yy, także życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. I yy, co chciałam jeszcze powiedzieć? Aha. Yy, przez całe vlogmasy yy, zapominałam o tym, ale teraz chciałabym to yy, zrobić, bo pamiętam. Chciałabym bardzo podziękować Markowi i Agacie za wsparcie mojego kanału. Bardzo Wam dziękuję. Yy, miło mi jest i no naprawdę czuję, że Wam się podoba to, co robię. Także bardzo, bardzo Wam dziękuję. Przepraszam, że tego nie zrobiłam wcześniej, ale po prostu zapominałam. A teraz pamiętałam. Także bardzo Wam dziękuję za wsparcie kanału. Także ogromne, ogromne serduszko dla Was. I co jeszcze? Yy, powiem Wam, że Do godziny piętnastej robiłam w kuchni to, co miałam zrobić, to co tego. I byłam taka zmęczona, ale trochę odpoczęłam, zregenerowałam się. Nagrałam dla Was okienka ostatnie. I, yy, no i teraz chciałabym właśnie się z Wami pożegnać i zmontować tego vlogmasa, bo jutro rano to będę miała smażenie ryby i tak dalej. No jak wy to oglądacie, to już jest yy, Wigilia. I yy, tak się zastanawiam, o której wrzucić wam tego vloga, ale chyba tak samo o tej siedemnastej. Yy, najwyżej obejrzycie po prostu wieczorem po Wigilii. Także yy, no tak dziwnie, już koniec tych vlogmasów, że już yy, no dziwnie po prostu. I yy, chciałabym yy, na pewno tak, będzie podsumowanie kalendarzy adwentowych, jak co roku zresztą. I yy, dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście w ciągu roku, nie tylko w grudniu na vlogmasach, yy, takie vlogi mm, z mojego codziennego życia po prostu. Czy chcielibyście, żebym nagrywała takie filmy i wam wrzucała? I myślę, że byłoby to w takiej formie, że wrzucałabym pod koniec miesiąca albo początek danego miesiąca takie vlogi miesięczne. Całego miesiąca coś tam będę nagrywać, jakieś tam urywki z mojego życia. Co wy na to? Czy mielibyście, yy, chcielibyście oglądać takie filmy, czy raczej nie? Także dajcie mi znać. Ja, to jest wszystko do przemyślenia jak najbardziej i od stycznia byśmy ruszyli z takim też oto projektem kolejnym. Także dajcie mi znać i jeszcze raz Wam życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego w te święta i w nowym nadchodzącym roku.